Cześć Piotrek, jestem Marta.
Cześć, miło mi.
Miło mi, hej. Powiedz mi, co ty tutaj dzisiaj z nami robisz?
Przyszedłem przypomnieć sobie, jak to jest, <coughs> przepraszam, i posłuchać, bo są tutaj też moi znajomi, śpiewają dzisiaj, więc wspieram bardziej niż duchowo.
Kto jest twoim znajomym w tym sezonie?
A mogę powiedzieć?
Pewnie, nam możesz. My zdradzamy tutaj wszystko.
Wszystko. Moją kumpelą jest Nela, także dzisiaj za Nelę trzymam kciuki. No i mam nadzieję, że będę mógł też przyjść za tydzień i dalej ją wspierać.
Od kiedy się znacie?
Od niedawna, jakiś rok może, niecały.
Czy pracujesz cały czas z Anią Dąbrowską?
Nie, za nią pracowaliśmy jakiś czas, potem jakoś nam to nie wyszło, natomiast cały czas jesteśmy w kontakcie mniej więcej. Ale ostatnio z zespołem wydaliśmy epkę, także można ją cały czas kupić u nas, zapraszam. Pracuję też nad taką bardziej solową rzeczą, ale o tym na razie jeszcze
Tutaj jestem akurat, żeby wesprzeć znajomych, przyjaciół w ciężkiej walce, ale też od razu po wielkim koncercie Voice of Poland jest afterparty w Kapitolu, gdzie zaśpiewam razem z Mateuszem Ziółko i Magdaleną Tul, także już teraz zapraszam.
Słuchajcie, no to jest naprawdę niesamowita niespodzianka i myślę, że warto przyjść na taki koncert. Słuchaj, a komu ty kibicujesz tutaj? Bo powiedziałeś, że kibicujesz przyjaciołom.
Tak, zdecydowanie. Jestem oczywiście za drużyną Tomsona i Barona. No i widać, cały czas się kręci, to cały czas są koncerty, a jeśli chodzi o autorski materiał, to się właśnie tworzy i myślę, że już pod koniec tego roku już będzie pierwszy singiel promujący płytę.
No właśnie, bo powiem ci, że my tutaj przebieraliśmy nogami już czekając na to, żeby uczestnicy z poprzedniej edycji w końcu coś nam tutaj podsunęli, oprócz Doroty Osińskiej, bo ona tylko póki co wywiązała się z zadania.
Tak, dokładnie, ale powiem już teraz, że będzie przy czym potupać nóżką.
Cześć Natalio, bardzo miło cię widzieć.
Witam bardzo serdecznie.
Słuchaj, co ty u nas dzisiaj robisz? Kibicujesz komuś?
Słuchaj, no mi się to tak super wraca, że ja tu z radością za każdym razem jestem. Znaczy, kibicuję wszystkim tak samo i po prostu lubię tu być, to jestem. <laughs> To już tak naprawdę mój drugi dom się zrobił.
Widzisz?
My tu bardzo często jesteśmy ze znajomymi z drugiej edycji.
Właśnie, Natalia, czyli zdradź nam, co u ciebie się dzieje, jeżeli chodzi o muzykę.
Jeżeli chodzi o muzykę, podpisałam niedawno kontrakt z Universal Music Polska.
No to wielki sukces, gratuluję.
Tak, i jestem w trakcie przygotowania materiału na moją pierwszą płytę.
Słuchaj, no to nie możemy się doczekać, naprawdę, naprawdę.
<laughs> Ja też koncertów najbardziej się nie mogę doczekać.
No właśnie, no bo mam nadzieję, że już blisko będzie trasa koncertowa.
No ja mam nadzieję, że znaczy no i nie chciałabym nic mówić, bo tak naprawdę nie mam pojęcia, jak to wyjdzie, kiedy się wyrobimy i w ogóle, ale no chciałabym na przykład już wakacje to już pokoncertować
A czy mogłabyś zdradzić, w jakim stylu będzie ta twoja płyta?
To będzie elektroniczna. Elektroniczna muza z odrobiną alternatywy, ale myślę, że zadowoli. Znaczy mam nadzieję, że zadowoli pewne grono odbiorców.